No i udało się, proszę Państwa, znaleźć miejscówkę lepszą niż się w ogóle spodziewaliśmy. Jesteśmy przy samej trasie, ale jednak w lasku. Tu mamy jakiś kanał melioracyjny. Czyściutka woda. Cisza, spokój. No rewelacja po prostu. Wyjmujemy stolik i jemy. O, wypiję kawkę jeszcze.
Hmm.
No miodzio, nie?
No.
O, cyk, w cieniu. Kawkę wypijemy, co?
Dobrze.
Tylko pomidorki, miodzio, ser. Ajajaj. Cudnie.
Bierz to.
Już biorę.
Głodna jestem.
Dobrze, dobrze. Uwaga. Cyk, foteczka. I uwaga, halo. Cyk, cyk. Dobra, to co, kroimy i robimy jakieś kanapy, zestawy?
Nie wiem.
Czy najpierw kawka, łyczek? Hmm?
Jak wolisz. Nie, ja to coś muszę zjeść.
Pomieszamy tu produkty, proszę Państwa, włoskie z polskimi jeszcze. Też dobrymi oczywiście. O,
Eee.
o, o, mleko.
No.
Dobra, straciliśmy kawę, to mleko już ma e, za dużo.
Dni.
Nowa kawka nam się robi. Mamy też mleko U H T, na szczęście kupione.
No, ciekawe jak ono.
Jak te bułeczki, pomidorki?
Wszystko super, jestem taka głodna, że...
Coś tu lata cały czas, wiadomo. Mrówki też mamy. Pamiętaj o tym, albo ja będę pamiętał, żeby tu nie zostawić czegoś, nie?
No.
Mamy towarzystwo.
Przysmażyła się już?
Nie, jeszcze lepiej.
Nie. Patrz, nie boi się w ogóle. Wstrętna jest. Może się przykleiła.
No zjadła przed chwilą męża, to może nie jest głodna, ale się chce napić. Hmm?
Cześć.
A wyłączyłaś już? Wyłączona.
No jak mam teraz tu nalać?
Ale se maca.
Sama gdzie indziej, no weź, idź stąd.
Ale ma ruchy. No, chyba Kopernik.
Weź no.
Moja z, z prawej, nie?
Co?
Moja z prawej.
Tak.
Taki van life, proszę Państwa.
Już mi lepiej.
Uwaga, foteczka.
Znowu?
A jak? No coś do miniatury muszę mieć. Dobra, zdróweńko, cyk i jeszcze po kanapce i łogin. Teraz przypomniałem, że ten stolik to już we Włoszech był trzy lata temu, pamiętasz? Był w Sanremo, był w Saint-Tropez, <laughs> w Monte Carlo był.
Sporo przeżył.
Sporo już przeżył, teraz wrócił do Włoch. Ciekawe, co jeszcze go czeka.
No.
A w Słowenii to on był wtedy? W, w lutym?
Chyba tak.
Chyba był. Stolik podróżnik, proszę Państwa, za dwadzieścia dziewięć złotych. Ikea. Jak widzicie, w chałupie porządek. Próbujemy zachować. Łogiń?
No, szkoda czasu.
No to cyk. Bierz kubki, a ja chowam, no.
Chowasz to?
My ci zabieramy. Zamykamy i wio na Portoroż. Palimy bestię. Klucz niewykryty jakby, co?
Przecież mam go tu.
Dobra, wykryty. Cyk. Chociaż nie, nawrócimy sobie tutaj. Jak ludzie. No dobra, tutaj kończę, proszę Państwa. Miło było zjeść śniadanie w takich okolicznościach.
I ruszamy dalej. Toyota, jak widzicie, trzeszczy, jak tylko umie. O, słychać to, czy nie? No właśnie.
Bo ona nie jest do offroadu przystosowana po prostu.
A, no tak, tak.
Jeszcze.
Dobra. Cyk, łogiń.